Motywem przewodnim spotu jest przedzielony na pół ekran. Po jego lewej stronie widzimy 30-letniego szczupłego mężczyznę z wąsem, po prawej 30-letnią szczupłą, ciemną blondynkę z włosami do ramion. Sceny z mężczyzną osadzone są chwilę po 2000 roku, przed wejściem Polski do Unii Europejskiej. Sceny z kobietą rozgrywają się 20 lat po tym wydarzeniu. Ujęcia są zaaranżowane w taki sposób, żeby widz odnosił wrażenie, że kobietę i mężczyznę, pomimo różnicy czasów, łączy miłosna relacja. Celem spotu jest przedstawienie zmian, do jakich doszło po wstąpieniu Polski do Unii Europejskiej. W pierwszej scenie mężczyzna ma na sobie szeroką, błękitną kurtkę dżinsową i szerokie spodnie. W ręku trzyma czarną skórzaną aktówkę. Idzie wzdłuż zniszczonych osiedlowych garaży. Ubrana w białą koszulkę i biało-czarną spódnicę kobieta przechodzi przez zbudowany z funduszy europejskich parking Parkuj i Jedź w podwarszawskiej gminie Nadarzyn. W kolejnej scenie mężczyzna otwiera obite płytą pilśniową zniszczone drzwi garażu. W garażu stoi jasno-brązowy polonez. Kobieta opiera się o dach swojego czerwonego, elektrycznego Fiata, przyglądając się z zaciekawieniem mężczyźnie. Ujęcie z lotu ptaka. Mężczyzna jedzie polonezem po dziurawej, zniszczonej ulicy. Kobieta jedzie po wyremontowanej z funduszy europejskich drodze wojewódzkiej nr 635. W następnym ujęciu skupiony mężczyzna siedzi za kierownicą swojego poloneza. Do środkowego lusterka ma przyczepione duże, pluszowe kostki do gry. W ręku trzyma papierową mapę drogową. Uśmiechnięta kobieta prowadzi samochód, słucha muzyki, której rytm wystukuje na kierownicy. Ujęcie na biurka w pracy. Mężczyzna podkreśla czerwonym flamastrem wyliczenia. Obok leży linijka, stara klawiatura i kalkulator. Kobieta ma przed sobą nowoczesną, czarną klawiaturę. Uzupełnia wpisy w kalendarzu na swoim tablecie. Mężczyzna siedzi przy wielkim kineskopowym monitorze przy starym, brązowym biurku. Próbuje przeczyścić myszkę do komputera starego typu. Wyjmuje z niej kulkę i dmucha w nią, starając usunąć kurz. Ma na sobie szeroką białą koszulę w delikatne paski. Uśmiechnięta kobieta siedzi przy komputerze w nowoczesnej przestrzeni biurowej Centrum Kreatywności Targowa, które powstało z funduszy europejskich. Widzimy ją na zielonym fotelu biurowym. Przed nią stoi bezprzewodowy głośnik, pady do VR i płaski monitor. Ma na sobie błyszczącą, srebrną bluzkę na ramionczkach i naszyjnik z muszelek. Kolejna scena rozgrywa się w biurze z poprzedniego ujęcia. Mężczyzna opiera się o ścianę, rozmawia przez telefon stacjonarny. Po drugiej stronie ekranu kobieta rozmawia przez telefon komórkowy. Za sobą ma szklaną półprzezroczystą ścianę z nalepionym znaczkiem z symbolem telefonu komórkowego. Oboje jednocześnie obracają się do środka kadru. Ich spojrzenia się spotykają, a na twarzach pojawia się uśmiech.
W następnym ujęciu mężczyzna idzie przed biurowcem z lat 70. ubiegłego wieku. Ma na sobie dżinsową kurtkę. Uśmiecha się i pozdrawia ręką nadchodzącą osobę. Kobieta w srebrnej bluzce i eleganckich jasno-brązowych spodniach zdejmuje okulary i także pozdrawia nadchodzącą osobę. Sprawia to wrażenie, jakby pozdrawiali się nawzajem. Mężczyzna tańczy w mieszkaniu. Po jego lewej stronie stoi błyszcząca meblościanka charakterystyczna dla czasów PRL. Na podłodze brązowy parkiet, w oknach pomarańczowe zasłony. Mężczyzna ma na sobie szerokie, jasne dżinsy i białą koszulkę na ramionczkach. Do paska ma przypiętego Walkmana, na uszach olbrzymie słuchawki. Tańczy jednocześnie czyszcząc podłogę przy pomocy szczotki mechanicznej na kiju. Kobieta tańczy w sypialni. Sypialnia ma biały parkiet, białe zasłony w oknach. Na podłodze stoi nowoczesny wentylator. Z sufitu zwisa stylowa huśtawka i wiklinowe lampy. Obok tańczącej kobiety przejeżdża odkurzacz typu iRobot. Mężczyzna siedzi w wannie obłożonej szarymi kafelkami, takimi samymi jak na ścianie. W ustach ma szczoteczkę do zębów. Czyta Ulyssesa Jamesa Joyce'a. Kobieta siedzi na łóżku. Jest po kąpieli. Na głowie ma turban z ręcznika. Myje zęby elektryczną szczoteczką. Czyta książkę na elektronicznym czytniku. Mężczyzna przebiega obok starego dworca Warszawa-Ochota. Spieszy się, rozgląda nerwowo. Ma na sobie koszulę w niebieskie paski, pod nią białą koszulkę na ramionczkach, szerokie, jasne dżinsy i sportowe buty. Kobieta wbiega na kładkę dla pieszych na wyremontowanym z funduszy europejskich dworcu Warszawa-Gdańska. Ma na sobie białą bluzkę z krótkim rękawem, naszyjnik z muszelek, długą spódnicę w czarno-białe pasy, a na ramieniu przewieszoną dużą, czarną skórzaną torbę. Mężczyzna biegnie wzdłuż pociągu po zniszczonym peronie na stacji Warszawa-Ochota. Pociąg odjeżdża mu sprzed nosa. Mężczyzna unosi ręce w geście rozpaczy. Kobieta wsiada do nowoczesnego pociągu Kolei Mazowieckich zakupionego z funduszy europejskich. Unosi okulary słoneczne i się uśmiecha. Widziany z profilu mężczyzna siedzi w barze mlecznym nad talerzem z chłodnikiem. Odrywa się od jedzenia i spogląda z uśmiechem przed siebie. Kobieta siedzi w stylowej restauracji także nad talerzem z chłodnikiem. Z uśmiechem gestykuluje. Widz odnosi wrażenie, że mówi do mężczyzny z baru mlecznego. Talerze z chłodnikiem widziane spod sufitu. Chłodnik mężczyzny jest niechlujnie podany. Stoi na ceratowym obrusie w czerwoną kratę. Mężczyzna wysuwa nieśmiało rękę przed siebie. Chłodnik kobiety jest pięknie podany, w dużym, stylowym talerzu o szerokim rancie. Kobieta wysuwa rękę przed siebie. Ich palce prawie się stykają. Mężczyzna stoi z aparatem fotograficznym na starym, zniszczonym moście nad Liwcem.
Kobieta pozuje do zdjęć, stojąc na zbudowanym z funduszy europejskich nowoczesnym molo w Płocku. Widz ma wrażenie, że mężczyzna fotografuje kobietę. W ostatnim ujęciu znika efekt podzielonego na dwie części ekranu. Scena rozgrywa się na przedpolu pałacu w Wilanowie. Mężczyzna nadbiega z lewej strony kadru, kobieta biegnie z prawej strony. Spotykają się pośrodku kadru, spoglądają z uśmiechem w oczy, chwytają się za ręce i wspólnie biegną w stronę wejścia do pałacu. Kadr staje się nieostry i pojawia się napis 20 lat w Unii Europejskiej. Widzisz różnicę? Na dole ostatniego kadru pojawia się biały pasek z logotypami unijnymi. Fundusze Europejskie dla Mazowsza, flagą Rzeczpospolitej Polskiej, flagą Unii Europejskiej z napisem dofinansowane przez Unię Europejską i logo Mazowsze Serce Polski.
I've been walking around, waiting for you to shine, my love. People passing me by. Doesn't feel like I belong. Trying to keep it alive, all this hunger inside for a better confirmation. A simple dream of you and I.